Hejka kochani, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym daily vlogu zobaczcie, jak wyglądało moje spotkanie w Markach w galerii M1. Właśnie na nie idę i już się nie mogę doczekać. Zaraz wchodzę do galerii, jestem bardzo ciekawa, ile z Was przyjdzie. No i jest to event Wings. Po jednej stronie galerii będzie taka strefa Wings, a po drugiej będzie moja scena. Super, zaraz po nas ktoś wyjdzie, wchodzimy takim tylnym wejściem. No i o 12 wychodzę na scenę.
Ty masz ile lat? Przepraszam, mogę zapytać?
13.
13 lat. Uwierzycie? To jest dziewczyna po prostu tak niesamowita i tak kreatywna i tak inteligentna, bo naprawdę ja w twoim wieku marzyłam o czymś takim, <laughs> ale nie miałam takich możliwości.
Dziękuję bardzo.
A powiedz mi, Oliwko, czy sama czerpiesz, z czego czerpiesz inspirację, albo może ktoś ci pomaga w pomysłach?
Inspirację zazwyczaj czerpię po prostu z głowy, staram się wymyślać coś nowego, ale też czasami robię jakieś challenge. No i głównie pomaga mi w tym moja mama, dzięki której tego kanału naprawdę by nie było, bo pomaga mi w montowaniu filmików i też ja mam szkołę i w siódmej klasie jest naprawdę duża ilość nauki. No i razem też czasami właśnie wymyślamy różne filmiki, pomaga mi też przy nagrywaniu i jestem jej za to bardzo wdzięczna.
Niesamowite. A powiedz, jak sobie radzisz w ogóle, jak godzisz szkołę z tym, co robisz w internecie i w telewizji?
Na pierwszym miejscu stawiam szkołę, bo wykształcenie jest bardzo ważne, ale YouTube i social media to moja wielka pasja i staram się też jak najwięcej nagrywać.
A jaki rekord jest wyświetleń?
Na moim kanale mam ponad 10 filmów, które mają milionowe wyświetlenia. I to się zmienia, szczerze mówiąc, z dnia na dzień, bo cały czas tam wyświetleń przybywa i przybywa. No ale taki mój rekord to jest chyba 2,5 miliona pod jednym filmem.
O matko, wyobrażacie sobie? <laughs> Niesamowite. Chcecie sobie zrobić z Oliwką zdjęcie? Tak? No wiedziałam, że chętnych będzie mnóstwo.
Zobaczcie, taki słodziaczek. Teraz idziemy na drugą strefę Club Wings i tam skorzystam z najróżniejszych atrakcji. Zapowiada się naprawdę superowo. Na sekundkę opuściłam strefę, żeby zrobić sobie z moimi widzkami. Chcecie się przywitać? Cześć! Zdjęcie w fotobudce, bo mnie poprosiły. Tak więc teraz wchodzimy i sobie cykamy fotki. Właśnie wyszliśmy z budki i zobaczcie, mam tutaj zdjęcia też na pamiątkę dla siebie. Jak macie na imię? Ola. O, moja imienniczka. No i mega się cieszę, że tak sobie razem zrobiłyśmy. I teraz już wracam tam szybko do strefy, no a potem jeszcze idę na scenę. I jeszcze raz wam bardzo dziękuję.
Czekamy teraz w Sfinksie na zamówienie. Już przyszła moja <laughs> nie lemoniada, tylko Max z limonką i lodem, tak się teraz orzeźwię. No a potem będę miała kalmary. No i tak już na taki obiad wrócimy po moim ostatnim wejściu na scenę, żeby sobie na spokojnie zjeść, bo teraz mamy już trochę mało czasu. Tak wygląda mój dzisiejszy obiadek, czyli krem z groszku z miętą oraz lemoniada mango, a rodzice jeszcze czekają na swoje zamówienia. Przed chwilą wymeldowaliśmy się z hotelu, no i teraz idziemy do M1, ale jeszcze wam pokażę, co dałam mojej mamie na Dzień Mamy.
Hejka, dostałam prześliczną paletkę od Oliwki i Michałka do powiek.
Tak.
Jestem mega zadowolona i nie mogę się doczekać, kiedy ją użyję.
Too Faced Natural Lash. Jestem bardzo zadowolona, że mamie się spodobało. No ale wiecie co, mamy tak mało czasu, że musimy się strasznie śpieszyć, żeby zdążyć na moje wyjście na scenę. Właśnie jestem przed galerią M1 i zaraz zaczynam drugi dzień eventu.
Śmiało, możecie pojedynczo oczywiście wchodzić na scenę i robić sobie zdjęcia, filmiki. Już za 2 godziny Oliwka tutaj na tej scenie.
Ten event był dla mnie super przeżyciem. Mega się cieszę, że mogłam spotkać tak dużo z Was. No i napiszcie w komentarzu, czy taka krótka relacja z eventu Wam się spodobała. Mam nadzieję, że tak. Więc zostawcie łapkę w górę, komentarz, no i zerknijcie na moje social media, czyli Instagrama, Snapchata, Facebooka, lajka, no i TikToka oraz do mojego sklepu, czyli cookiemint.pl. Dziękuję za oglądanie. Pa, pa!